Dzień dobry. Na maleńkiej Islandii, 3 razy mniejszej od Polski, jest z tego co wiem 60 lotnisk. Ale nie popadajmy w kompleksy, ponieważ większość z tych lotnisk wygląda właśnie tak. Tutaj zaczyna się pas. I idzie tam. I to tyle. Cześć. To są wieloryby, orki, rekiny, płaszczki. Wszystko tu jest. Tylko nie ma maskonurów. A foki dzisiaj widziałem. Fajne foczki. I to tak zaraz przy drodze. Znaczy na wysepce, ale niedaleko asfaltowej drogi. Teraz czuję, że jestem na zachodnich fiordach. Najdzikszy rejon Islandii. 300 km od Grenlandii. Warto było tu przyjechać. Pozdrawiam.
Było dzisiaj fajnie, ale do momentu jak zaszło słońce, zaszło za te góry i zrobiło się wtedy naprawdę bardzo zimno, bardzo szybko. Nawet nie zdążyłem się ubrać w porę i trochę przemarzłem, a nawet bardzo. Ale co najgorsze, to to, że przez ostatnie 100 kilometrów nie było ani jednego miejsca, gdzie można by rozbić namiot. Się nie dało przejść. To jest pierwsze miejsce. Już mam naprawdę dosyć. Jechałem 140 km dzisiaj. No to życzę Wam dobrej nocy. Uważajcie na siebie. Cześć.